Mamy kolejną niedzielę i czas na kolejną część kolekcji. I dzisiaj będą to whisky z Campbeltown. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj kolejna część kolekcji. Będą to whisky z Campbeltown, z tego jakże pięknego miasteczka, z tego również szkockiego regionu produkcji whisky. Zanim przejdziemy do konkretów, muszę pochwalić Waszą spostrzegawczość. W ostatnim odcinku na temat kolekcji, kiedy pokazywałem Wam butelki z wyspy Islay, pominąłem dwie butelki w swojej kolekcji. Nie pokazałem Wam Port Charlotte dziesięcioletniej i Bruichladdich Classic Laddie. Jednakże Wasza spostrzegawczość tutaj naprawdę, Wasza czujność przede wszystkim jest na wysokim poziomie. Zauważyliście stojące butelki gdzieś tam w kącie na półce i pisaliście w komentarzach, dlaczego o tych butelkach nie powiedziałem, dlaczego ich nie pokazałem. Po prostu o nich zapomniałem. Tak to czasami w życiu bywa, ale naprawdę dzięki za spostrzegawczość. Widać, że oglądacie te filmy naprawdę z ogromną uwagą. A teraz przechodzimy do dzisiejszego odcinka, czyli do whisky z Campbeltown. Pierwsza butelka <clears throat> i weźmiemy Glen Scotia na tapet w pierwszej kolejności. Glen Scotia Victoriana, Single Malt Whisky, 54,2% alkoholu. Bardzo fajna whisky bez deklaracji wieku. Powiedziałbym, jest to NAS kategorii premium. Będę robił na temat tej whisky odcinek za jakiś czas. Pozostając przy Glen Scotia, Campbeltown Malt Festival 2021 i dziesięcioletnia whisky, która była finiszowana w beczkach po czerwonym winie Bordeaux. 56,1% alkoholu. O tej whisky na kanale już było. Mam jeszcze jedną butelkę Glen Scotia. W zasadzie jeszcze dwie, natomiast jeszcze jedną festiwalową. Jest to Glen Scotia Campbeltown Malt Festival 2020. Tawny Port Finish. Torfowa whisky, z tego co pamiętam, mocno torfowa. Butelka nieotwarta jeszcze. Czeka na swoją okazję, na swoją kolej. 52,8% alkoholu. Ta jest torfowa, a ta pierwsza edycja była nietorfowa. No i ostatnia Glen Scotia, o której zresztą odcinek był kilka dni wcześniej, kilka dni temu. Glen Scotia 15-letnia, 46%. Bardzo fajna, przyzwoita 15-letnia whisky z destylarni Glen Scotia.
Destylarnia Glen Scotia ogarnięta i teraz oczywiście pozostałe dwie destylarnie. W pierwszej kolejności destylarnia Springbank. To, co mam w ręku, to 12-letnia edycja, 55,3% alkoholu, edycja w mocy beczki. Z tego co pamiętam, to edycja z początku 2020 roku. Bardzo fajna whisky. O niej na kanale nie było, więc jeżeli chcecie odcinek, to chętnie go dla Was zrobię. Kolejny Springbank to 15-letnia edycja, 46%. O tej whisky na kanale w zasadzie już było. Również bardzo fajna whisky. Postawimy sobie te butelki z tej strony. Z destylarni Springbank mam jeszcze dwie butelki. Longrow Red, 11-letnia whisky. To jest ostatni Longrow Red, który się pojawił chyba pod koniec ubiegłego roku. 57,5% alkoholu. Tawny Port Cask Matured. Butelka jeszcze nie otwarta, natomiast znam tą whisky, piłem ją. Jest całkiem w porządku, muszę przyznać. Nie jest jakoś super rewelacyjna, ale jest całkiem ok. I jeszcze jeden Longrow, który mam w swojej kolekcji, a jest to Longrow, który kupiłem w destylarni. Jest to Handfilled Distillery Exclusive. Zabutelkowany dla Whisky MaltContent. 11 listopad 2020, 58%. Z tymi handfillami ze Springbanka to jest rzecz ciekawa, bo ktoś, kto nie był w destylarni, może pomyśleć sobie, o, ktoś sobie napełnił butelkę i podpisał ją dla siebie, ale super, ale fajnie. Otóż nie. Tak to nie działa, jeżeli chodzi o destylarnię Springbank. Jak to wygląda konkretnie? Otóż w destylarni na półce są już gotowe butelki, nalane butelki z etykietkami, na których jest tylko informacja o mocy zawartości. Podane jest stężenie alkoholu. Nic więcej tam nie ma. Natomiast niedaleko obok tej półki stoi takie trzy potężne, duże słoje, szklane słoje. Wszystkich tych tak zwanych handfilli, które ktoś już wcześniej oczywiście z beczek pozlewał. I można sobie z takiego każdego słoja naczerpnąć delikatnie i spróbować, która whisky z tych wszystkich tam obecnych Wam najbardziej pasuje. Jest tam oczywiście Kilkerran, jest Longrow, jest Springbank, jest Hazelburn.
I po takiej krótkiej degustacji można sobie wybrać konkretną butelkę. Oczywiście można kupić dwie, można kupić chyba, nie wiem, czy tu jest jakiś limit, jeżeli chodzi o ilość butelek, ale podejrzewam, że można kupić co najmniej po jednej sztuce z każdej. Popróbować też można do woli, bez żadnego problemu, z tym nie ma najmniejszego problemu. Natomiast no, nie napełniamy sobie tych butelek sami. One są już napełnione i tylko wypisujemy sobie później etykietę i kupujemy takową butelkę. To tyle, jeżeli chodzi o Springbanka. No i mam jeszcze trzy butelki z destylarni Glengyle, czyli whisky Kilkerran. Ośmioletni Kilkerran, Sherry i to jest ta pierwsza edycja, która pojawiła się w 2019 roku, 57,1% alkoholu. Bardzo fajna whisky. O niej na kanale już było. Udało mi się zdobyć więcej niż jedną butelkę. Ta na razie czeka na swoją kolej do otwarcia. 12-letnia edycja. Jeszcze w tym wcześniejszym bottlingu, w wysokich butelkach, 46%. Po tej whisky też na kanale było bardzo fajny Kilkerran, moim zdaniem. Połączenie beczek po bourbonie i po sherry robi robotę. I ostatni Kilkerran, którego chcę Wam pokazać, to Kilkerran Heavily Peated Batch 6. O tej whisky na kanale wideo pojawi się niebawem. Podejrzewam, że może Was to zaciekawić, takowe wideo, dlatego też no, o tej whisky będzie naprawdę już niebawem na kanale. Wideo jest nagrane, tylko czeka teraz na swoją kolej do publikacji, tak naprawdę. Moi drodzy widzowie, to wszystko, jeżeli chodzi o miasteczko Campbeltown, o region Campbeltown. Napiszcie mi, jakie whisky wy lubicie. Wiem, że Springbank oczywiście to jest temat na chwilę obecną dość ciężki, trudny, ale Glen Scotia dostępna dość szeroko, jeżeli chodzi o rynek, więc napiszcie mi w komentarzu zresztą, jakie są wasze ulubione whisky z Campbeltown, z jakimi mieliście przyjemność obcować. Czekam na wasze komentarze. Ode mnie to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Dziękuję Wam za to, że wytrwaliście do końca. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.